Cześć, witajcie, z tej strony Szymon i jego klocki. Dzisiaj pokażę Wam, co kupiłem w LEGO Store i w Planecie Klocków, bo w niej też byłem. Zacznijmy od tego, co dostałem za darmo. Dostałem paszport LEGO. Tutaj są miejsce na moje dane, pieczątki i więcej pieczątek. Dostałem za darmo jeszcze na wyjściu taki, nie wiem, moim zdaniem jest to unikatowy, choć nie wiem, taki stateczek czerwony. Miałem taki sam, mam w sumie nadal, tylko że czarny chyba. Był nawet na moim filmiku z Pływających Łódek, więc to fajnie. No. Kolejna rzecz. Przejdźmy teraz do tego, co kupiłem w Planecie Klocków, bo w Planecie Klocków kupiłem Mulan, figurkę, ostrość, kamera łap ostrość, no ostrość, ostrość, o, jest. No to tak, Mulan, figurka na stulecie Disneya, miecz, włosy, świerszcz, no. W Planecie Klocków wziąłem sobie też 10 pomysłów na zabawę wolną od stereotypów i dostałem też katalog za darmo, lipiec, grudzień. Tutaj fajnie jest, bo tutaj mamy ten Lego Dreams nowe i tutaj, tak jak w starych było, były zadania w starych. Tu jest jedno zadanie, mogę pokazać. No. O, i kalendarze adwentowe. Będzie seria z kalendarza adwentowego, oczywiście na adwent. Albo z Harry'ego Pottera, albo ze Star Warsów. No. Teraz jeszcze w Smyku kupiłem długopis Lego. <clears throat> Na razie go nie będę otwierał. Potem zrobię shortsa z tym długopisem. No to chciałem wam się tylko pochwalić, że kupiłem. Dobra, w LEGO Store dalej kupiłem taką figurkę Goldmana.
Nie wiem, jak on się nazywa, wiem, że jest to Goldman. Nie jest to Mr. Gold, niestety. Nie stać mnie na Mr. Golda. Ale taka jego syn. <laughs> Goldman, ja go nazwałem Goldman, ja nie wiem, jak on się nazywa. Ale tak go nazwałem. Goldman będzie bardzo fajnym, będzie bardzo ładnym tutaj zwieńczeniem, no, z dopełnieniem mojej kolekcji. Kolejna rzecz to blisterek. Zrobiłem sobie czwartą figurkę. Tak. Taka pierwsza. Oj. Taka pierwsza. Wiem, że nie musiałem dawać tego, ale taki tip, jak bierzecie tą główkę tej smoczycy, to dajcie jej czapkę. Chyba nie czepiają się tego, ale no można i wtedy macie tak naprawdę za darmo czapkę, więc no, plusik, plusik, plusik. No to taka czapka rybaka, te włosy, to fajne, tarcza od niej. Zrobię Lewandowskiego, zrobię Lewandowskiego. Wiem, że Lewandowski to, no, po prostu go zrobię. Po prostu zrobię Lewandowskiego. Kolejna figurka. To taki <laughs> czarodziej z głową klauna. Z takim kieliszkiem. Kolejna figurka, którą złożyłem, to jest taki gościu z takim czarnym mieczem. Pirackim tym. No kurczę. Główką, takim torsikiem. Spodobał mi się i takimi dwoma. I on ma też drugą minkę. Ale zobaczmy, czy klaun ma drugą minkę. Nie, klaun nie ma akurat. Kolejną, ostatnią figurką, jaką zbudowałem, jest taka figurka. Goła. Dlatego wziąłem. Puchar. Czapka. No. A blisterek będzie ładny jako umiejscowienie tutaj jakichś fajnych figurek i postawić na półkę. I kupiłem kubek, który mi się w kadrze nie mieści, bo taki jest wielki. Bo kupiłem sobie duży, więc go sobie razem teraz odpakujemy. Ładnie wygląda, wygląda bardzo ładnie.
To jest taśma. Odpakowywujemy dalej. Kurczę, gdzie to odpakować? Czekajcie, ja to odpakuję i się... Widzimy się, jak to odpakuję. Jest. W końcu odpakowałem ten kubek nieszczęsny. Nie no, bardzo fajny kubek, ale w końcu go odpakowałem. Ja to odłożę. I tak. Tutaj zawartość jego. Trochę tego jest. O, jeszcze trochę. Wziąłem dużo zapychaczy tego. Wziąłem dużo takich, bo akurat było takich. I wziąłem dużo. Z ciekawszych klocków to w sumie te główki chyba. Takie główki. Takie zjeżdżalnie. Takie wejścia. Dwa sobie wziąłem. Z ciekawszych klocków to jeszcze takie sobie wziąłem. Takie. Oj. Takie serduszka, te flagi. Trochę klocków też zwykłych wziąłem, żeby no wypełnić przestrzeń. Takie cztery choinki. Cztery choinki, trochę takich. To one mi się przydadzą bardzo na makietę fantasy. Planuję zrobić makietę fantasy, ale to później, jak już będę trochę większym youtuberem, ją zrobię. Jeszcze takie furtki. Tam też się przydadzą do fantasy. Tak samo w sumie jak te skały. Wziąłem dwie pary takich skałek. Bo czemu nie? Takie wziąłem to do zamku, do fantasy. Te też do fantasy chorągiewki. Figurka Mulan i to na... Ogólnie dużo mi się tu przyda rzeczy do fantasy. W sumie te choinki i te... No zjeżdżalnie może nie, ale to i serca jako jakieś wisiorki albo coś. Tak mi się przyda. Wziąłem też kilka takich złotych. Zaraz wiecie co? Wezmę jakąś podstawkę i zrobię dla niego miejsce złotą. No więc widzimy się, jak zrobię tę podstawkę. Zbudowałem na szybko taką podstawkę. Taką podstawkę, są serduszka, płytka, takie coś. Umiejscówmy tutaj naszego Goldmana.
I prezentuje się to no nie tak źle, choć wiecie co? Tutaj trzeba coś dodać. Tak wygląda teraz podstawka po dodaniu tutaj klocka. Moim zdaniem trochę fajniej. A ten Goldman prezentuje się tu przepięknie. Cieszę się, że go posiadam. Będzie ładną ozdobą na półkę. No będzie fajnie, więc no, to chyba tyle, co kupiłem z LEGO Store'u. No, więc subskrybujcie, lajkujcie, dzwoneczkujcie, no i do widzenia.